Witam w firmie TECH-PRIM. Pokażę zasadę działania zgrzewarki impulsowej nożnej model S F. Zgrzewarkę włączamy do prądu. Następnie włączamy przycisk zero-jedynkowy. Ustawiamy czas zgrzewania w zależności od grubości folii. Bierzemy worek z produktem. Kładziemy na dolnej listwie. Naciskamy napęd nożny. Koniec świecenia lampki sygnalizuje koniec zgrzewania. Zgrzewarki z modelu S F występują w długościach czterysta, pięćset, sześćset, siedemset oraz osiemset milimetrów. Po więcej informacji zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka tech myślnik prim kropka p l.